Kolektory dodatkowo dogrzewają centralne ogrzewanie, jak świeci słońce. No, załatwiałem jeszcze taki ciekawy jeden temat. Ale do tego jest potrzebny specjalny bufor.
Mhm.
I mnie właśnie o to chodzi, żeby tu było zimno.
Bo tu trzymasz ziemniaki.
Tu mam ziemniaki,
Ostatnio one tutaj były, ale no co, zjadłeś wszystkie.
o, to było 3 lata temu, jak byłeś, a nie ostatnio. I drugi temat jest, wciągając, wyciągając powietrze, wilgoć likwiduje w piwnicy też tym.
Mhm.
Bo to też później skraplanie, nie prawda, tak jak pompy ciepła, także robi też nie ma wilgoci przez to w piwnicy. Bufor, taka hybryda konkretna, nie? Po pierwsze ma 8 wejść, 8 wyjść, czyli mogę do niego sobie wpinać, co mi się żywnie podoba, źródeł. Drugi temat, ma 3 wężownice, ale 3 wężownice, każda z nich jest miedziana. Czyli wiesz, najlepszy odbiór i oddawanie ciepła, bo miedź robi robotę.
Mhm.
Nawet dzisiaj coś świeciło.
Cześć, cześć. Cześć Tomasz.
Siema.
Tomasz Żyłka.
Jerzem.
Tak jest. Z kanału Tomasz Żyłka PV. Dobrze pamiętam?
No, patrzcie to.
Tak jest.
Nieskomplikowana nazwa.
<laughs> Tak, i słuchajcie, i tutaj Tomasz to wszystko już nam, wam opowiedział, co tu się dzieje, co tu się wydarzyło, czy nic nowego tu raczej nie ma, prawda?
<laughs> Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Nie, o, panel przesunąłem tylko spod basenu.
Także, o, no właśnie, <laughs> mówiliśmy już o basenie, jeśli chcielibyście to zobaczyć, no nie jest to sezon basenowy, ale wody nie spuściłeś.
No, to po co to wody? Nie ma sensu wody spuszczać. To jest 13 tysięcy litrów, to za darmo nie leją.
Kurczę, ale czysta woda.
No bo woda jak jest zimna, to się nie starzeje.
Aha.
Także nie ma sensu, nie? Ja.
Tutaj mamy solary.
Kolektory, no.
Dużo wątpliwości było, tak, że no po co solary, jak przecież fotowoltaiką załatwimy sobie temat.
No ja lubię i solary, i fotowoltaikę, lubię wszystko.
No właśnie, także...
Kolektory nawet, a te kolektory dodatkowo dogrzewają centralne ogrzewanie, jak świeci słońce. No, załatwiałem jeszcze taki ciekawy jeden temat. Ale do tego jest potrzebny specjalny bufor.
Mhm. Do tego przejdziemy.
<laughs>
Do tego przejdziemy, do tego bufora. Pompa ciepła, <laughs> pompa zimna, tam są trackery.
Pompa zimna.
Także tutaj się...
No, trackery, nudzą się trackery, nie mają co robić, bo wędrówka słońca jest taka krótka, że nie ma sensu po prostu tego śledzić.
Patrzcie. Ale powiem ci tak, i tak dzisiaj no co, mamy końcówkę prawie że grudnia, 17 grudnia i no 10 stopni prawie dzisiaj.
No, 17 grudnia to tak, połówka. No, COP 4,3.
Także ciepło. O proszę.
35 na grzejniki.
No proszę.
<laughs> Także nadrabiam, chociaż tym troszeczkę. <laughs> Nie ma pogody.
I to nie jest pompa, propanowa, tylko no właśnie, da się.
R32. Jeszcze dodatkowo z klimatyzatora, to tym bardziej jeszcze, wiesz, wąskie lamele i etc., straty.
Także my dzisiaj co pokażemy Wam bufor. Czy bufor jest potrzebny w instalacji?
Zależy do czego.
Aha.
Znaczy, to jest takie było pytanie, czy bufor jest potrzebny do pompy ciepła? Nie?
No właśnie.
Nie, nie jest potrzebny.
Nie jest potrzebny.
Nie jest potrzebny. Jest tam określony zład wody, nie, prawda? Producent chce, nie? Jak masz grzejniki, to pasuje ci coś tam na powrocie dolepić. Ale jak już masz parę innych możliwości, to już ten bufor zaczyna robić robotę. Ale z drugiej strony pokażę ci, że bufor 900 litrów w tym układzie też nie przeszkadza.
Czyli słuchaj, bo ja to tak rozumiem, że bufor nagrzewamy sobie, kiedy mamy korzystne warunki, tani prąd, dajmy na to, tak?
No można też.
I później, jak jest, nie wiem, nie świeci słońce, nie mamy prądu.
No to jest taki magazyn energii, tylko ciepła, no, a nie prądu, nie?
No właśnie. Czyli dobrze to sobie wyobrażam.
No to tak.
Czyli nie jest to konieczne do pracy pompy ciepła, ale
Nie, nie jest konieczne, ale jak to dobrze zrobisz, to w ogóle nie przeszkadza, tylko pomaga. Bo na przykład ten bufor pomaga w defrostach tej pompy ciepła, nie?
pomaga. Aha. A na defrost potrzebujemy po prostu zużyć prąd.
Bo ja tutaj nie mam grzałek innych rzeczy. Energię. Ogólnie jeden, tak jak patrzyłem, tutaj testowałem, to 1 kW, 1 kWh ciepła i tam prądu też chyba tam 0,20. Idzie sprężarka.
Czyli można powiedzieć, że jest oszczędność dzięki buforowi większa?
Znaczy nie oszczędność, tylko płynność pracy. Bo nie odetnie ci na przykład, jak masz, chodzi o cały czas pompę ciepła na grzejniki, nie? Jeśli masz nagrzejniki, a włączy, wiesz, zapnie ci się defrost, no to z automatu są grzejniki zimne, bo nie masz zładu wody, niestety to nie jest podłogówka, z której se pociągnie ten energii, bo grzejnik ci się wychłodzi, prawda? A jak masz...
Czyli zład wody w podłogówce no nie jest jakiś chyba imponujący, nie?
Powiem ci, nie wiem, jakie są tych rurek, tam ileś metrów jest i to jest, tu chodzi bardziej, że ta woda płynąc przez podłogówkę, prawda, możesz też odbierać ciepło podłogówki, nie?
Aha.
Na ten defrost, a z grzejników co odbierzesz? Jak się wystudzi, no chyba te, wiesz, 22 stopnie z domu to nie odbierzesz w drugą stronę za bardzo, nie? I w którymś momencie po prostu pompa ciepła się zalodzi, jak ktoś sobie jeszcze grzałki z niej wypnie, nie? Albo zapina grzałki. Jak masz troszeczkę więcej tego, tej wody, nie? To masz też większą akumulację tego ciepła po całości.
Aha.
I wchodzi w defrost i czasem przeskoczysz po prostu defrostami wyłączanie się całego układu. Tylko to trzeba po prostu zrobić z głową, nie? Bo z drugiej strony jak za bardzo wszystko wychłodzisz, to pompa ciepła może tego nie nadgonić.
Dlatego powinno się też robić takie sterowane, że jak masz już bufor, to poniżej jakiejś temperatury powinien wyłączyć ogrzewanie na dom. I powinien tej pompie ciepła dać szansę się wyrównać albo grzałki, nie? No tu nie ma złotego środka. No jednak tak jak u mnie 1000 litrów wody, no trzeba czymś zagrzać albo utrzymać w temperaturze. Ale to ci pokażę, bo mam akurat na dwóch ciepłomierzach, to zobaczysz, ile wpływa do bufora z pompy ciepła, ile z niego wychodzi. I zobaczysz, jaka jest strata.
No właśnie. <clears throat> Idziemy zobaczyć ten właśnie bufor. Bufor? Buforek?
Powiem ci, dalej to można liczyć jako sprzęgło, bo bufor się liczy od 1000 litrów, nie? A ja mam 900.
Aha.
Czyli niby się nie mieszczę. Ale tak się przyjęło bufor po prostu, nie? <coughs> Taki mieszacz cały czas, nie?
Czyli nowość w twojej instalacji.
<laughs>
Bo wcześniej to trochę inaczej wyglądało, z tego co pamiętam.
No. Czy zasada działania jest ta sama co wcześniej, tylko ten jest bardziej rozbudowany, bo to już jest bufor, taka hybryda konkretna, nie? Po pierwsze ma 8 wejść, 8 wyjść, czyli mogę do niego sobie wpinać, co mi się żywnie podoba, źródeł. Drugi temat, ma 3 wężownice, ale 3 wężownice, każda z nich jest miedziana. Czyli wiesz, najlepszy odbiór i oddawanie ciepła, bo miedź robi robotę. Dodatkowo jest to podzielone na sekcje, że na górze mamy wężownicę do CW, czyli sanitarną. Ale że one są miedziane, to każdą wężownicę z tych możesz użyć jako sanitarną wężownicę, bo są miedziane, wiesz, z automatu.
Może czekaj, zacznijmy od początku.
No pomalutku.
Tutaj mamy rozrysowany cały twój dom.
To jest mój dom, tak żeby już było mniej więcej widać, jakie są metraże, czym jest ogrzewane.
To jest...
To są metry kwadratowe.
No...
To są metry sześcienne, bo pomieszczenia mają różne...
Czyli to jest po podłodze, tak? Jedna kondygnacja, czy to jest cały dom? Jak to jest u ciebie?
Nie, to jest piętro.
Okej.
Tu jest parter i tu jest maszynownia.
Aha, dobra, czyli to jest... Tą powierzchnię ogrzewamy, tą i...
No, całe, to co nad nami jest całe.
A my jesteśmy teraz tu.
Tak, my jesteśmy tutaj.
O, tu przy tym zielonym. To zielone to jest to.
No, przy tym zielonym, to jest to.
Dobra, okej.
No, kolor się nie zgadza.
<laughs>
<laughs> Troszeczkę. I taki układ.
Dobra.
Tutaj masz dane, ile jest metrów całościowo, bez poddasza liczone, nie? 165 metrów jest użytkowe, 110 jest grzane bezpośrednio, a resztę pośrednio, tak jak tutaj to jest oddawane to ciepło, nie? Tu jest 20 stopni.
A dobra, tutaj mamy pompę ciepła. A co to jest?
7 kW, a to jest wymiennik, bo to jest split.
Aha. To nie jest monoblok.
Typu split, nie, typu split. I tutaj sobie leci gaz i dopiero tutaj jest wymiana, nie? Wpada gaz i podbieram go wodą, nie? Tylko to jest wymiennik rurowy akurat, którego nie sposób zarżnąć, że tak powiem.
Okej.
No dobra. Bufor to jest co?
To jest pompa ciepła do CW. Tutaj stoi sobie, o, 300-litrowa. Bo ja pompę CW mam jeszcze zbiornik osobny. U mnie ogólnie CW zajmuje...
A po co ci to? To nie, ta pompa nie da rady?
Która?
Która, no ta gri, którą pokazywaliśmy przed chwilą, ten split?
Ale tamta jest do centralnego ogrzewania.
No ale ona też może chyba wodę podgrzać.
No to musiałbym zawory trzydrogowe zakładać i inne rzeczy, ale po co?
Aha, wolałeś to rozdzielić.
To nie chodzi o to. Priorytet u mnie jest grzanie, znaczy to jest też pompa ciepła.
No tak.
Ale tutaj mamy, tam jestem zależny od warunków zewnętrznych, prawda?
Mhm.
A tutaj ta pompa ciepła, bo to już jest stary Buderus, ma ponad 10 lat, ona ma stałe COP2. Ale ja cały czas tą pompą ciepła, zobacz, wciągam ciepłe powietrze spod sufitu. O, widzisz?
A i tutaj, tu, tamtędy.
Tak, tutaj se wciągam, czyli to, co się najcieplejsze, to zbiera ze straty, wiesz, ze zbiornika, przesyłów, tam rurek nieocieplonych, wciągam sobie, ona to przerabia i tu wyrzuca zimne.
Aha.
Tutaj masz drzwi zamknięte i mnie właśnie o to chodzi, żeby tu było zimno.
Bo tu trzymasz ziemniaki.
Tu mam ziemniaki,
Ostatnio one tutaj były, ale no co, zjadłeś wszystkie.
o, to było 3 lata temu, jak byłeś, a nie ostatnio. I drugi temat jest, wciągając, wyciągając powietrze, wilgoć likwiduje w piwnicy też tym.
Mhm.
Bo to też później skraplanie, nie prawda, tak jak pompy ciepła, także robi też nie ma wilgoci przez to w piwnicy. A że ja lubię mieć wszystkiego dużo i po trochu, to jest taki układ. Z trzeciej albo czwartej strony to jest, u mnie rozbudowa nie idzie, że wiesz, kupiłeś i jest, nie? Tylko najpierw miał być ten zbiornik 500 litrowy, to jest jeszcze też CW 500 litrów.
A on jest wpięty w tę instalację też?
<clears throat> No oczywiście, to jest wszystko działające i na automacie.
Dobra, to idziemy na ten, żebyśmy to wszystko pochytali.
Tu masz.
To jest to, tak?
Nie tu, to jest tu, tu. Patrz, już ci pokazuję.
No.
Jak działa CW u mnie? O, może tak, zacznijmy od tego. Bufor do czego, co gdzie służy i jak to jest po prostu, wiesz, do CW, do tego wszystkiego, jak to działa, nie? Czyli tak, woda wpływa nam do tego bufora 500 litrów.
Ten, który pokazywałeś?
Tak jest, ten pomarańczowy właśnie, tak.
Kolory powinieneś sobie tutaj...
Nie, bo CW akurat niebieskim było, bo to było jeszcze inaczej, nie? <clears throat> Wpływa sobie tutaj i o tej porze roku ona ma taką, ten zbiornik ma temperaturę wody wpływającej. Po prostu tu się nic nie zmienia, nie?
Mhm.
I leci to sobie na wężownicę. I na wężownicy, tak, tą zieloną, tak, o tym zielonym.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj ma zielonym. I tu se leci pyk.
Leci na wężownicę i wężownica podgrzewa tą wodę wstępnie już do temperatury bufora. Teraz na buforze masz, no tak, 35 stopni. To jest na górze, to jest na środku temperatura, bo tu jest czujnik temperatury, po przewodach trzeba nie lepiej mi patrzeć. To jest na dole, nie? Na dole ma zbiornik właśnie, tu masz dolną.
A tutaj już nie ma. To jest...
<laughs> Nie, jest, tylko ten czujnik jest od dolnej, bo lepiej mi patrzeć po prostu na nie, wiesz?
A, okej, dobra.
To jest dół, to jest środek, a to jest góra. Masz 35 stopni w zbiorniku. On na tyle jest ustawiony.
No to czemu taka sama praktycznie temperatura jest w środku i na górze? Bo mocno rozgrzany pewnie.
Już ci wytłumaczę dlaczego. Bo tutaj przepływ jest 1100 litrów na godzinę.
I się to miesza wszystko, rozumiem.
Tak, cały czas się miesza. Na wymiennik gdzie 1100 litrów i cały czas się miesza, a na centralne ogrzewanie i powrót jest 500 litrów. Także masz około 1600 litrów cały czas kotłowanie w zbiorniku. Dlatego jest wyrównana temperatura. Zbiornik jakby stanął, to ci się wtedy te warstwy ułożą. Wiesz, o co chodzi, a on cały czas jest w pracy.
Mhm.
Cały czas jest w pracy, czyli jest cały czas w nim taka sama temperatura praktycznie.
No dobra, czyli mamy tak. Mamy ten zbiornik, który o tam sobie stoi.
To jest bufor, bo może powiem tak, to jest bufor już na lato, zrzutowy, jakby wiesz, kolektory po prostu wszystkie nie zagrzały. Ten zbiornik tutaj jak wstawiłem lata temu, to już go nie wyciągnę, bo nie wejdę, bo później zbudowałem resztę. Musiałbym go pociąć, a to, że to jest nierdzewka, to on mnie przeżyje tak naprawdę.
Mhm.
I tam jest, tak, i tam jest potężna też wężownica, tam jest taka konkretna, bo to jest leżący Wisman, to jest taka potężna wężownica, że mojego myślę w późniejszym czasie, jak będę w netbillingu, przerobić na zbiornik do CO akurat.
Więc nie ma sensu go ruszać, niech sobie będzie. Mhm.
Na zład wody jeszcze tutaj do pompy ciepła, do całej reszty, ale to będzie właśnie kombinowanie. Na razie jest do CW, prawda? Czyli tutaj wpada nam woda, później wpada nam na wężownicę. I tutaj się ogrzewa na tej wężownicy, jak jest w zbiorniku na przykład 35 stopni do 34 stopni. Jeśli ciągłe masz, jeśli puścisz ciągle, kran będzie leciało cały czas. Jeśli wiesz, będzie stało, to ta sama praktycznie temperatura wychodzi, bo to jest miedź, jakby nie było.
Dalej, leci
I stąd leci sobie do tej pompy do Buderusa i Buderus zawiaduje dopiero, Buderus mi pilnuje temperatury.
do Buderusa.
Jeśli bym chciał, bo mógłbym z wężownicy też używać, prawda? Ale musiałbym zbiornik trzymać wtedy na 45 stopni przynajmniej. Po co?
Mhm.
Nie ma sensu, dlatego ja rozdzieliłem CO i CW. To są dwie różne temperatury. I ten zbiornik jest przez pompę ciepła pilnowany pomiędzy 43 a 41 stopni, ale on przez większość roku jest grzany przez co? Przez kolektory słoneczne. I dopiero wiesz, bo tak, jak kolektor grzeje, prawda, tutaj glikol płynie, zagrzewa go, zagrzeje go powyżej 45 stopni.
Okej. Czyli to ci po prostu...
To jest hybryda cały czas, jedno drugie wspomaga, wiesz?
Ale tak naprawdę to ten Buderus mógłby działać bez tego.
Tak, tak, bo on ma swoją pompę ciepła na górze.
I co wtedy? I co wtedy? To co mu daje ten kolektor?
No kolektor grzeje go, bo tam jest wężownica.
Mhm.
I nie musi wtedy chodzić pompa ciepła w nim.
Okej.
Przez 9 miesięcy w roku w ogóle ta pompa ciepła nie działa.
A teraz jak mamy taką temperaturę jak teraz, to to pracuje?
Ona dopiero dobija. Nie, kolektory teraz nie pracują. No nie ma słońca, to nie ma niestety. Masz po 30 stopni na kolektorach. No dzisiaj nawet raz chyba pompa obiegowa się ruszyła, bo coś słoneczko wyskoczyło. A tak to nie ma, no niestety. No nie ma słońca.
To jaką temperaturę muszą osiągnąć musi osiągnąć kolektor, żeby ruszył?
Żeby zaczęło grzać, tak?
Tak.
10 stopni więcej jak w zbiorniku.
Ma wejść, albo to już później, bo ja mam jeszcze dodatkowe zabezpieczenie, bo ja mam w kolektorach dwie pompy obiegowe i trzy sterowniki nimi sterują. <laughs> On jest tak zabezpieczony, ale to nieważne.
Dobra, czyli przez ile miesięcy w roku to pracuje?
No to od wiosny do jesieni praktycznie i jeśli się w zimie pojawi słońce, to też pracuje.
I to jest zautomatyzowane, tu nie musisz nic...
Tak, tak, to automatycznie. Nie, to jest różnica, po prostu różnica temperatur. Tu masz sterownik, nie? O, taki o, zwykły, prosty sterownik, który mało co używa, nie? Bo ja używam właśnie z tej firmy sterowniki, ja je lubię. No i jeśli na kolektorach, na wylocie pojawi się na przykład 50 stopni, nie, 54 stopnie, bo tutaj jest grzane do 43, 53 czy 54 stopnie, pompa obiegowa ruszy obiegi i krąży, prawda? Ale ten glikol ma troszeczkę gdzie wędrować, nie? Bo on idzie tak, idzie najpierw tutaj na tą wężownicę, później z niej wychodzi do bufora. Tu są na razie spięte dwie wężownice do kupy. Jak tutaj już się pokręci, to tu wytraci całą kompletnie energię i później leci sobie z powrotem na kolektory. Ale przychodzi wiosna albo przychodzi lato i nagrzewa się ten zbiornik na przykład 60-70 stopni. Bufor też się nagrzeje, bo on jeszcze wiosny, lata nie widział, bo on jest na jesień dopiero założony. I jeśli tutaj na powrocie będę miał 40 stopni, to tam jest zawór trzydrogowy i ten zawór trzydrogowy wtedy puści ten glikol na ten 500-litrowy zbiornik. Ten 500-litrowy zbiornik jest po prostu buforem dalej na te gorące dni. Że ja nie zasłaniam kolektorów albo coś, tylko grzeję kolejne zbiorniki. <clears throat> A teraz on jest zbiornikiem zimnym. I to jest też dobra rzecz, bo on jest albo gorący, albo zimny. Legionella mnie też, wiesz, nie chyci. Bo albo jestem poniżej 20 stopni, albo później jak się nagrzeje, to jestem nawet powyżej 60 stopni. A ten zbiornik i tak 300-litrowy zawsze, przynajmniej teraz nawet jak jest sezon, to raz na miesiąc go grzeję pompą ciepła, wiesz, jak najwyżej. <clears throat> Tylko dodatkowo tu mam, o właśnie, a ta wężownica pełni, wiesz czego jeszcze rolę dodatkowo?
No dobra.
Bo jeśli ja bym nie miał tej wężownicy, to tutaj by mi się pompa ciepła do CW częściej włączała, nie? Bo bym dostawał 15 stopni, 10 stopni, prawda, do zbiornika, a teraz dostaję cały czas te 34, 33, 32, prawda? Czyli muszę podnieść tylko o 10 stopni, jeśli spadnie, a nie muszę podnosić o 30-40, jeśli mi wpadnie chłodna woda. To jest po prostu wężownica wstępna do CWU. To jest taki mieszacz, który wspomaga właśnie tutaj tą pompę ciepła, nie?